Trzy nietypowe przedmioty w amerykańskim liceum online. Jeżeli myśleliście, że będziecie u nas uczyć się tylko matematyki, angielskiego czy chemii, to jesteście w błędzie. Po pierwsze, historia Stanów Zjednoczonych. Wiem, że to może zabrzmieć dość nudno, ale give me a second. Historia Stanów to nie są tylko daty i wojny, a mimo wszystko Stany trochę ich miały. Uczycie się o niewolnictwie, imigracji, feminizmie, rasizmie. Naprawdę jest tego masa. By the way, nawet o tym, jak powstał McDonald's. Po drugie, psychologia. Jest to mega popularny przedmiot w Stanach. Uczycie się o tym, jak działa mózg, dlaczego ludzie kłamią, czym jest stres, albo co się dzieje w głowie psychopaty. Sam przedmiot jest prowadzony w naprawdę super sposób, bo będziecie mieć dużo eksperymentów, jakichś case studies czy analiz zachowań. Po trzecie, moda. Uczycie się projektowania ubrań, tworzenia moodboardów, podstaw szycia, czy nawet marketingu mody. Jest to idealny przedmiot dla osób, które uwielbiają się spełniać jakoś tak artystycznie, manualnie i kochają modę.